No drugi pasożyt. Drugi już jest. Kumkumek. No to ciekawe, ciekawe. Hejka. Robimy wykopy pod tę kanalizację. Wiadro folii koło rury. Koło takiego ala wizjera. Rura jakaś tam 50 żeliwna. 14 stycznia. Trzy żabki wykopane dzisiaj. No, a wczoraj na wieczór były dwie jeszcze. Na razie to co widzę, to już chyba ich tu nie powinno być. Jedziemy za podmurówką. Kopiemy do węzła wodnego. A tam jest na końcu ogródka ten studzienka z licznikiem. Gdzieś dotąd, gdzie buty, powinien być ten trójnik cały, bo jeszcze idzie do chlewa przekop. Woda idzie głębiej od rury kanalizacyjnej, a tu jeszcze jest kabel zasilający oczyszczalnię. A tam jest studzienka, jak ta bramka, drabinka co leży. W planach było kopanie mini koparką tutaj w garażu. Także raczej by to na zdrowe by to nie wyszło, aby się kopało. Bo nic by się tu nie znalazło pod koparką. Ej, szmatławce jakieś. O, portki. Znalazły się moje portki. Po 35 latach. Trochę się rozlazły. No ale skarb to skarb. I robimy saperką. Jest mini koparka. No nie?
Bo trzeba się dokopać i pewnym być, że to jest to, co ma być. Bo niby to ma być do chlewa, to jest zasilanie, a to jest zasilanie do domu. I no trzeba się upewnić, że to idzie tu dołem do dołu, pod rurą. I tam wychodzi właśnie problem przez to, że ta rura odchodzi bokiem, kanalizacyjna, a tu się upewnić. Było wiadomo, jak przepiąć na peszla. Dopiero gdzieś coś resztę robić, bo z masakra. No i się narobiło w nocy. Strach podchodzić. Z balkonu nakapało. Się obsunęło. Kabel przetegotany na bok. Myślę, że go tam nie urwało nigdzie. Ano była obawa, bo tu było podkopane pod spód. Taką wnęką. No to kurwa poleciało po całości. To kabel poszedł na dół. I rób ta. A w południe ma przyjechać hydraulik do wody na oględziny. Idziemy na kawę. Odpoczniemy, uwolnimy emocje przy kawie i trzeba to dłubać, czyścić. Myślę, że się tu nic nie stało, bo aby się stało to co gorsze, to by tu wszystko już pływało, nie uszkodziło rury. A tutaj tak wychodzi. Rurę się utnie jak najniżej, zasilającą do domu, i resztę się przekręci i spód zostaje. I jak na razie kanalizacja jest czynna, zostaje korytarz. Reszta zostanie na pamiątkę. Jakiś pikulec. Nieduży.
Na tyle się akurat z nową rurą powinno minąć. Jak coś, to się dobije jeszcze. Mysza dziurę w lastriku wygryzła. Beton zerwany. Kopiemy trochę rydlem, wynosimy łopatą, bo na rydlu to za mało wchodzi, żeby kur zrobić. Drzwi jakieś 60, to nawet toczkami się nie wiedzie. Wszystko wynoszone. Jak mówię, rura ochronna, żeby nie trzeba było drugi raz kiedyś kopać, kuć. Cały czas tu po 10%, tu do łazienki, kuchenka tam. Wczoraj zrobiona, takie hieroglify, no nie da się inaczej, bo by trzeba tam wzdłuż fundamentów jeszcze drugą nitkę kopać, robić. Tu nad piecem, no może się to nie będzie za bardzo grzało, topiło. Tu się jeszcze zrobi taki wzmocnienie, oczywiście po długości musi lecieć, bo aby puścili mi gorącą wodę, jaką spuszczali, żeby się to nie poleciało na dół, bo same wieszaki to jest za mało, bo już widziałem przypadki, że potrafiła się rura zdeformować. To jest plastik. W tej chwili o, przed tym sprawcą dziury tutaj poprzytykane. To się jakimś materiałem zalepi porządnym w miarę. No, taka różnica była stara kanalizacja, to zostaje, gdzie się dało, to się wyrwało.
Wizjer jeden, tam dalej, później jeszcze jest jeden wizjer, w razie czego. Opowiem wam, że tutaj od łazienki idzie i 10 lat i już jest nazbierane syfu. Także tu było wcześniej dziura zrobiona pod żmijkę, bo nie było wizjera, bo tu było wszystko stalowe. Kanały, tu ino był plastik, no to nawet, że tak powiem, ta prowizorka zostanie, w razie czego do ewentualnego poziomego tam przez przepierkę do czyszczenia. A tutaj to się weźmie trochę kamyka, powciska, trochę piachu, żeby było miękkie, a w miarę szczelne, żeby się nic nie wkopało z powrotem jakieś chomiki, żabole. Tu to samo powybierać w miarę, żeby nie było lokatorów, a szczelne było. I wszystko trzeba poubijać, żeby nie siadło, nie urwało. Znajomy robił tutaj właśnie tę instalację, to tak było, że zrobił, odjechali na drugi dzień. Dzwonili, że poobrywane, bo zaczęli później walić na ostro. I tyle było z roboty, bo nie było utwardzone pod spodem. A jak pocisło, to poobrywało, poobcinało wszystko. I tu z takiego pionu łączników od łazienki wizjer kolejny na kilku kolankach. Tu 40, 15, chyba nawet dwie piętnastki wrzucone, żeby się nie klinowało na ostro, leciało łagodnie. Tutaj trójnik, wszystko spięte pod jedną główną nitkę, tam do piwnicy. Kuchnia takie to 75, żeby nie było problemów. Tak samo na łagodnych kolankach. Tu jest trochę może takie podkulone za bardzo. No ale to musi być, bo nie wiadomo jeszcze jak wyjdzie z posadzką. To jest wszystko do zerwania, do poprawy. Także powinno być, a choćby się zatykało, to różne krety, środki są to.
Ino sypać piach pod spód, ziemia ubijać. Piach musi być, żeby nie uszkodziło, bo w ziemi może być szkło, bo tu różności były, żeby nie uszkodzić rury żadnej. Żeby nie siadło. Piach się ubije rękami i to już wystarczy. Czym jest sztywno. Takie są stare rury. Zasyfione. Ponad 40 lat. Niektóre to w niektórych miejscach jak kartka papieru. Wszystko się starzeje. My tak samo. Także do następnego.